Cześć, witajcie w serialowym rozkładzie jazdy na październik. Tak jak mówiłam miesiąc temu, w październiku czeka nas naprawdę dużo, dużo serialowego dobra, ale zanim przejdziemy do naszej listy, to chciałabym dwie uwagi. Pierwsza jest taka, że rzeczywiście w zeszłym odcinku się pomyliliśmy. Mówiłam o tym, że premiera Ani z Zielonego Wzgórza trzeciego sezonu będzie na Netflixie we wrześniu. To nieprawda, będzie dopiero w styczniu. Netflix o tym dopiero co poinformował. Ta data premiery to jest data premiery w Kanadzie, w kanadyjskiej stacji, która zresztą ten serial produkuje. Druga uwaga jest taka, że to nie jest pełna lista premier i powrotów. To znaczy, ja bym chciała, żeby była. Robię ją dokładnie tak samo, w taki sam sposób robię research, więc ona w zasadzie jest taka sama, ale po prostu nie podpiszę się już pod tym, że ona jest pełna. Wiem, że o niektórych serialach nie mówimy, gdzieś nam to umyka, daty premier są ogłaszane w ogóle totalnie od czapy, w związku z czym robimy co możemy, więc jest to prawie pełna lista premier i powrotów. Oczywiście znajdziecie ją w opisie tego wideo, a jeżeli o jakichś tytułach zapomnieliśmy, nie ma ich, to po prostu dopisujcie je w komentarzach. A teraz przechodzimy już do naszych typów. Katarzyna Wielka, nowość, miniserial, premiera 3 października, HBO Go. Październikowe premiery zaczynamy od historycznego miniserialu o najgłośniejszej, najsłynniejszej, najbardziej kontrowersyjnej carycy Rosji, czyli Katarzynie Wielkiej. Jest to zaledwie czteroodcinkowa, ale nakręcona z dużym rozmachem produkcja z nagrodzoną Oscarem Helen Mirren w tytułowej roli. Serial jest amerykańsko-brytyjską kooperacją i powstał przy współpracy HBO i Sky. Za reżyserię odpowiada Philip Martin, który wcześniej pracował przy takich produkcjach jak Wallander dla BBC, a ostatnio The Crown dla Netflixa. Peaky Blinders, sezon 5, premiera 4 października, Netflix. Mimo że brytyjska premiera tego serialu miała miejsce jeszcze pod koniec sierpnia, to dopiero teraz trafia on do międzynarodowej dystrybucji. Za to od razu z całym sześciodcinkowym sezonem. Dla fanów, którzy musieli czekać aż 2 lata na kontynuację losów Tommy'ego Shelby, te półtora miesiąca obsuwy to już chyba niewielka różnica, za to mają się z czego cieszyć, bo Steven Knight, czyli showrunner Peaky Blinders, potwierdził oficjalnie, że powstaną jeszcze 2 sezony, które zamkną całą historię. Mr. Robot, sezon 4, ostatni, premiera 6 października, USA Network. A skoro już mówimy o zamykaniu historii, no to w październiku powraca z finałowym 4. sezonem Mr. Robot. Zaskoczenia nie ma, bo jego twórca Sam Esmail od początku zapowiadał, że nie widzi szans na więcej. Po drodze sprawy skomplikował dodatkowo fakt, że grający Elliota Aldersona Rami Malek zaczął robić karierę w Hollywood i nie miał czasu grać w serialu. Mr. Robot powraca więc po dwuletniej przerwie z 13-odcinkowym, a nie 10, jak dotychczas, sezonem. Póki co nie wiemy niestety, czy i gdzie serial pojawi się w Polsce od razu po premierze.
El Camino, A Breaking Bad Movie, film. Premiera 11 października, Netflix. Wiecie, że czasami na naszej liście pojawiają się filmy, nie tylko seriale, a tego absolutnie nie mogło zabraknąć, ponieważ jest to po prostu filmowa kontynuacja jednego z najbardziej wybitnych seriali wszechczasów, czyli Breaking Bad. Mimo że fabuła trzymana jest w tajemnicy, z opublikowanego zwiastuna oraz wywiadów z niektórymi aktorami można wywnioskować, że akcja będzie się rozgrywać tuż po wydarzeniach z finału serialu, a głównym bohaterem będzie Jesse Pinkman po przejściach, który postanowi się zemścić za doznane krzywdy. Będą też retrospekcje, potwierdził to Jonathan Banks, grający Mike'a, który też pojawi się w dwugodzinnym filmie. Modern Love, nowość, premiera 18 października, Prime Video. Scenariusze seriali pisze się na podstawie książek, filmów, artykułów prasowych. Niedawno do tej kategorii dołączyły podcasty, a teraz dołącza kolumna porad sercowych z New York Timesa, która najpierw doczekała się podcastu, a następnie serialowej antologii wyprodukowanej przez Amazon. Każdy z 8 odcinków ma być osobną historią, każdy będzie dotyczył innego aspektu relacji międzyludzkich, w każdym pojawi się gościnnie gwiazda i trzeba przyznać, że lista nazwisk wygląda imponująco. W serialu wystąpią m.in. Anne Hathaway, Tina Fey, Dev Patel, Andy Garcia, John Slattery, Julia Garner czy Andrew Scott. Looking for Alaska. Nowość, miniserial, premiera 19 października, HBO Go. Moda na seriale Young Adult trwa w najlepsze, czego najlepszym przykładem kolejne produkcje o nastolatkach i ich nastoletnich problemach. Looking for Alaska to właśnie taka nastoletnia opowieść o miłości, przyjaźni i dorastaniu, tyle że opowiedziana w dość niewinny jak na Young Adult sposób. Jest trochę jak połączenie Freaks and Geeks, Cudownych Lat i Stand By Me oraz dowolnego filmu indie z początków lat 2000. Oryginalnie serial wyprodukowało Hulu, jego scenariusz oparto na autobiograficznej powieści autorstwa Johna Greena, a za produkcję odpowiadają twórcy The O.C. oraz Plotkary. Watchmen, nowość, premiera 21 października, HBO Go. Myślę, że ta premiera to jest właśnie to, na co bardzo wiele osób czekało od dawna, a konkretnie od 2015 roku, kiedy pojawiły się pierwsze doniesienia na temat tego, że ten serial w ogóle powstanie. Potem słyszeliśmy, że a to showrunnerem został BoJack Horseman, sezon 6, część pierwsza, premiera 25 października, Netflix. Nie chcę zaczynać od złych wiadomości, ale Netflix ogłosił właśnie, że ten upragniony sezon 6 BoJacka, na który wszyscy od tak dawna czekamy, będzie pożegnaniem, ponieważ szósty sezon będzie sezonem ostatnim.
Na dodatek zostanie podzielony na dwie części. Pierwsza z nich zadebiutuje 25 października, druga 31 stycznia. Póki co nie wiadomo, czy w związku z tym powstanie więcej odcinków. Nieznany jest też powód zakończenia serii, ale może mieć związek z innymi projektami twórców, jak na przykład nowa animacja Rafaela Bob-Waksberga i Kate Purdy dla Amazona pod tytułem Undone. Może BoJackowi też wyjdzie to na dobre, bo w końcu lepiej odchodzić w chwale. Silicon Valley, sezon 6, ostatni, premiera 28 października, HBO Go. BoJack to nie jedyny świetny serial, który się w październiku kończy. W tym miesiącu powraca też, i to z bardzo dużym poślizgiem, Dolina Krzemowa, jeden z tych świetnych seriali komediowych, które przez lata absolutnie nie straciły na jakości. Zwiastun sugeruje, że szósty sezon też pod tym względem nie rozczaruje i znów będzie celnie nawiązywał do aktualnych zjawisk i wydarzeń w cyfrowym świecie. I na koniec zła wiadomość, ostatni sezon nie tylko będzie ostatni, ale szybko się skończy, bo będzie miał nie 10, a zaledwie 6 odcinków. War of the Worlds, nowość, premiera 31 października, Fox Polska. Kosmici atakują i zabijają większość ludzkości. Z tych, którzy ocaleli, robią swoich poddanych. Grupa osób próbuje przetrwać w nowym świecie. Ten popkulturowy motyw kojarzy chyba każdy, a wymyślił go w 1898 roku brytyjski pisarz sci-fi Herbert George Wells w swojej Wojnie Światów. Teraz za jego uwspółcześnioną serialową wersję wzięli się twórca Misfits Howard Overman oraz Canal Plus. W obsadzie ośmiodcinkowej serii znalazło się mnóstwo znanych nazwisk, w tym m.in. Gabriel Byrne i Elizabeth McGovern. W Polsce serial pokaże Fox Polska, które co tydzień emitować będzie po dwa odcinki. Poza tym w październiku swoje premiery i powroty mają. Big Mouth, sezon 3, premiera 4 października. Raising Dion, nowość, premiera 4 października. Goliath, sezon 3, premiera 4 października. Riverdale, sezon 4, premiera 10 października. The Walking Dead, sezon 10, premiera 10 października. Baby, czyli Rzymskie Dziewczyny, sezon 2, premiera 18 października. Living with Yourself, nowość, premiera 18 października. Castle Rock, sezon 2, premiera 24 października. The Kominsky Method, sezon 2, premiera 25 października. Mrs. Fletcher, nowość, premiera 28 października. To jest nasza pełna lista październikowych rekomendacji. Tradycyjnie większość tych seriali, które będą w październiku, znajdziecie w opisie tego wideo. Dopisujcie, jeżeli o czymś zapomnieliśmy, jeżeli czegoś Wam zabrakło. Piszcie też, na które seriale czekaliście w październiku najbardziej. Teraz będzie już tylko lepiej. Listopad i grudzień zapowiadają się naprawdę mega, ale ja czekam na kilka bardzo mocnych tytułów w październiku, przede wszystkim na El Camino.
A jeżeli podobało Wam się dzisiejsze serial, to koniecznie zostawcie lajka, dajcie suba. Możecie też wpadać na nasze media społecznościowe, czyli Instagrama, Twittera i Facebooka i widzimy się w następnym odcinku.